Witam na robocie u Żyda. Dzisiaj wracamy do tego dużego domu, który jest cały gruntownie remontowany. Dzisiaj na budowie trzy ekipy. Gościu od gładzi, plasterowania, roofer, czyli dekarz, no i ja. Proszę bardzo, dach tutaj zerwany z przodu. Miła niespodzianka. Wszystkie sufity zerwane, wszystkie ściany poobijane. Żydek wszystko robi na raty. Tu wam pokażę. Cały sufit zbity. Tu pewnie też będą ściany zbijać, ale to wszystko na raty jest zrobione. Ja tutaj będę dzisiaj zakładać futryny nowe. Więc ja już sobie futryny wyrwałem. Kuchnia. Nowy sufit. Nie ja robiłem, to ktoś inny. Okna już powstawiane. No i wszędzie już jest porobiona hydraulika. No i elektryka też już kable popuszczane. Poprzygotowywane wszystko. Proszę bardzo. Rurki na zlew. Tam jest gaz i tutaj będzie wisiał boiler. Tutaj zlew, elektryka. Tutaj zrywa dach z drugiej strony. Wszystko obite. Wszystko obite. Tutaj będzie zlew, tutaj tak rurki popuszczał. Rurki są klejone. No i tam na górze też będzie zlew. Inaczej nie mógł pociągnąć tych rurek, tylko tutaj zszedł sobie tutaj. Tam się podpiął. Dobra, moje zadanie to futryny postawiać nowe. Żydkowi się zachciało nowe futryny. 5 nowych futryn. 4:20. Ciemno na dworze się już zrobiło. Wszyscy uciekli jak do kurnika, jak kury do kurnika. No i tak, pokażę wam teraz, co tam na górze zrobili dzisiaj. Jak mówiłem, wszystkie ściany poobijali. No i tak, ten mały pokój. Tutaj ramę. Ja dzisiaj wstawiałem, nowa rama. Musiałem ją skrócić o pół centymetra. Tutaj górą obciąłem trochę, pół centa. Bo inaczej by mi się tutaj wcale nie zmieściła. To by poszło za głęboko, oni by tu zaplasterowali, zagipsowali. I wcale miejsca na zawiasy bym nie miał już, bo zawias musi troszkę wystawać. No i tak kilka futryn musiałem zrobić. Teraz będę musiał drzwi heblować, co nie? Dobra, tutaj jeden sufit zrobili i ścianę.
A ile się nagadali o tych hydraulikach, jak hydraulicy źle rurki pociągnęli? No bo źle pociągnęli. Później się nie chciało. Zrobili jak zrobili. Dobra, w tym pokoju też zrobili sufit. No i jedną ścianę. Ładnie ściana wygładzona. Piękna sprawa. Postarali się, bo ja tutaj dzisiaj byłem. W łazience sufit mi zrobili. Tak więc będę mógł zaczynać już płytkowanie, kafelkowanie. I to zobaczcie, co mi elektryk mi wybił tu dziurę całą. A wszystko teraz luźne. Wszystko trzeba będzie zapianować jakoś. Ten tak samo wyciął pół płyty, ale on tutaj nie mógł inaczej tego zrobić. Dobra jest. Tutaj już mu się nie chciało rurki ze ściany wypuszczać, to wypuścił z podłogi, po angielsku typowo. Tam rurki pod ten schował. Ale te rurki też takie powyprowadzane są. No są. Dobra, jedziemy. Dalej wam pokażę. Tutaj ścianę zaplasterował jedną. Tutaj jeszcze nie ruszyli nic dzisiaj. No i w tym pomieszczeniu też zrobili sufit tylko. No ja tutaj też zacząłem już futrynę stawiać. O. Musiałem belkę przykręcić. Zwykłe drzwi by mi się nie zmieściły. Znaczy standardowy rozmiar, taki normalny, to by się to nie zmieścił. O centymetr była dziura za wąska. Tutaj musiałem belkę dokręcić. No i tutaj tak samo wypoziomować. 2 cm, to jest tu ponad 2 cm. I tam dołem cegła się wybiła, to będę musiał tam zakleić jakoś to jutro. Muszę chodzić z lampą, wszystko doświetlać. Dobra, tutaj zrobili trochę, nie dokończyli jeszcze. Zakładali nowe dachówki, tak? Nie dokończyli jeszcze do końca. Dobra, tutaj moja rama wstawiona. Tutaj zrobiłem 3 mm, to wystaje ponad tą płytę, bo oni tu sobie płytę przykleją, później gładź przyjdzie, żeby było na równo. No i później ten cały architrave, co nie? Dookoła listwa. No i też proszę. Też musiałem tutaj w 4 miejscach futryna przykręcona, w 4 miejscach zakotwiczona. Jest równo wszystko. Samo po tej stronie. No widzicie, tam jest to podkładane.
Z tym, że ta futryna, jeszcze będę musiał dołożyć do niej kawałek. Tutaj 3 cm dobre. Bo jest za wąska, nie? Najgrubszą tutaj, jaką mogłem kupić w sklepie, to 130 mm, czyli 13 cm. Ja tutaj potrzebuję ponad 15, co nie? Będę musiał dokupić kawałek drewka i tutaj sobie 3 czy tam 4 cm jeszcze dorobić, nie? Dookoła. Ale to już szczegół. No i ta tutaj tak samo jest stawiona. Tą też musiałem obcinać tutaj bokiem, bo nie byłoby wystarczająco szeroko tutaj, nie? Tak można sobie zobaczyć. Teraz tutaj przyjdzie plaster, tam będzie, jeszcze tutaj będzie miała ze 2 mm luzu. Ewentualnie na zawias, ale tutaj te drzwi będą otwierane do środka na pewno w tamtą stronę, tak więc tutaj nie będzie problemu żadnego. Żeby to miało nawet na równo zrobić, co nie? No i tutaj tak. Przyjechali, ściągnęli dachówki, nie przykryli żadną folią, zabrali się i pojechali. A jutro ma deszcz padać. No to tak wszystko sobie wtedy fajnie zamoknie, nie? Dobra, drzwi zostawili pootwierane. Po co zamykać? Zresztą po co zamykać, jak i tak dziura w dachu. Kto będzie chciał, sobie wejdzie. Tak robią Anglicy, niczym się nie przejmują. Dzisiaj deszcz pada, śnieg pada, wszystko idzie do środka. A właściciel ma to wszystko gdzieś, bo tak tutaj się w Anglii pracuje właśnie. Nie trzeba zabezpieczyć na noc folią, ani nic. Po prostu tak jest i tyle. Na razie. Tak wygląda wstawianie moich futryn. Tamtą futrynę musiałem obniżyć, co wczoraj wstawiałem. Była całkiem wysoko. No i się nie zgrywała tutaj, nie? No to musiałem ją obniżyć. No ale to nic, to była szybka robota. Proszę bardzo. Wszystko w oczku. Tutaj też w oczku. No co ja tam będę mówił, nie? Ja nie jestem Żydek. Futryny potrafię wstawić prosto, nie? Tu od razu sobie przykleiłem płyty. Tutaj jeszcze muszę dokleić kawałek płyty. I będzie obrobione z tej strony, gotowe do plasterowania. Okazało się, że roofer, dekarz dzisiaj nie przyjedzie.
Powiedział Żydkowi, że nie przejmuj się, trochę zmoknie podłoga, nic się nie stanie, nie? Tam deszcz pada i się basen pomału robi. Dobra, tutaj ze skosa idzie. Tutaj schody są. To tutaj będę zaraz robić na prosto. Tak, pyk. Tu sobie zrobi jakąś półeczkę czy coś, nie? A od spodu będzie tak jak jest. Tak to sobie wyszło. Tak jak mówiłem, tu od spodu teraz przyjdzie tylko karton gips, z boku karton gips. Jak będzie to już zaszpachlowane, to tutaj damy na wierzch jakąś płytę gładką, MDF albo zwykłą płytę. Pomaluje się na biało i będzie dobrze. Jedziemy dalej. Mamy hydroizolację. Guma w płynie. Dwa razy malowane, narożnik tutaj, tylko narożnik robię z jednej strony. Z drugiej strony go już tam nie daję, bo tutaj już mało wody będzie szło. Praktycznie rzecz biorąc, w Anglii tutaj 90%, może i 95% łazienek robi się bez hydroizolacji, bo ludzie tego tutaj nie znają po prostu. Kleją na płyty normalnie, albo plasterują najpierw płyty i później na plaster na gładź przykleją płytki. I też to się trzyma. Jak jest dobrze zrobiona płytka, dobrze fuga zrobiona, no to tam nie ma prawa woda dojść. No i trzyma się. Dużo, dużo, dużo lat. Dobra, teraz muszę zrobić okno. Przyjechali wstawić okno, wycięli jak wycięli. I teraz będę musiał tutaj listewkę wstawić od środka. Podnieść ją do góry i do tej listewki przykręcić płytę. Po prostu obrobić sobie te okno dookoła. Tu tak samo listewka, pianka, wypełnić dziury i dopiero przykleić płytę, przykręcić drugą. Dobra, do dzieła. Okno obrobione. Belka, dużo pianki, dużo pianki. Tutaj w środek musiałem dać, tutaj na zewnątrz, no i tutaj też tak. Równo tutaj z oknem, z obrysem okna. No tutaj tak jak było. No i tutaj też równo z obrysem okna. Tutaj tak o. Teraz mi przyjdzie płytka, gdzieś dotąd. Będzie sobie jeszcze woda. Jak się woda skrapla, to tutaj będzie wchodzić i sobie na zewnątrz odchodzić. Tak to jest tutaj w angielskich oknach zrobione. Tu wchodzi w środek, na parapet i sobie leci tam dalej. Dobra, teraz spróbujemy naprawić podłogę. Wszystkie te deski trzeba będzie podokręcać, ponaprawiać, bo to przecież wiadomo, przyszli, porozwalali i nikt nic nie ponaprawiał. Do dzieła. Mamy to, podłoga zabezpieczona.
Tutaj tą całą deskę musiałem przykręcić. Tutaj te były luźniutkie, te były luźne. Tutaj były luźne deski tak samo. Tam w rogu była cała luźna. No i tutaj pod spodem, jak wyciągnęli tam deskę, żeby wywiercić dziurę i położyć tam rurkę, też była cała luźna. Teraz tak, będę musiał jechać kupić płytę, wyłożyć 9 mm, może 6 mm, przykręcić ją tutaj i na to dopiero wylewkę zrobić, no bo jak zrobię wylewkę na to, to wszystko mi padnie w sufit przez te szpary. A jest bardzo krzywo. Płyta. Płytę trzeba gęsto, gęsto trzeba ją było przykręcić. Dużo wkrętów, prawie, prawie 200 wkrętów. No już zabieram się za wstawianie wanny. Okno też już sobie obciąłem. Jedziemy dalej z tą robotą. Dzisiaj przyszedł dach naprawiać w końcu. Stukają, pukają. Dobra.